Dagmara Moranowska, dzień dobry, zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. A w pogodzie cały czas króluje układ niżowy oraz fronty atmosferyczne. Dodatkowo w ciągu tej najbliższej doby do naszego kraju zaczną docierać się masy chłodniejszego powietrza. W nocy pogodne niebo będzie niestety jedynie na północy kraju, w centrum i na południu dominować będą chmury z przelotnymi opadami deszczu, natomiast w górach będą to opady samego śniegu. W całym kraju w nocy wzmagać się będzie silny, momentami porywisty wiatr, który będzie potęgował uczucie chłodu. Na termometrach w nocy od pięciu do maksymalnie siedmiu stopni w części południowo-wschodniej i około trzech stopni na północy w centrum i na zachodzie kraju. Jutro czeka nas pogoda w kratkę. Na ogół niestety będzie dość pochmurno, z przelotnymi opadami deszczu głównie w centrum i na południu kraju, a na południu będą to opady również samego śniegu i to momentami dość intensywne. Cały czas niestety towarzyszyć nam będzie silny, porywisty wiatr. Na termometrach w ciągu dnia od siedmiu do maksymalnie dziewięciu stopni na wschodzie kraju, przez osiem stopni w centrum i do maksymalnie dziesięciu stopni na zachodzie. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego województwa. Noc na Kujawach i na Pomorzu także będzie dość pochmurna, z przelotnymi opadami deszczu na południu regionu. Na termometrach wyrównana temperatura około trzech stopni we wszystkich miastach. Jutro niestety w regionie czeka nas pogoda w kratkę. Na przemian będą towarzyszyć nam chmury z przelotnymi opadami deszczu, a w przerwach między opadami będą pojawiały się chwile ze słońcem. Na termometrach jutro od ośmiu stopni w Tucholi do maksymalnie dziewięciu stopni w pozostałych miastach, natomiast uczucie chłodu będzie potęgować niestety silny wiatr. Na barometrach wzrost ciśnienia jutro dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. A ja życzę Państwu spokojnego wieczoru i udanego weekendu. Do zobaczenia.